Halo, halo, witam was w Yes Your Grace w kolejnym odcinku. Jedziemy. Masza, wzywałeś mnie. Zgadnij, kto jest w moich lochach.
Dubai. Patakana.
O, masz tę małą łasicę, prawda? Oto trochę złota za fatygę. Dziękuję, wasza wysokość. 7. No i fajnie. Jeszcze 130, zobaczcie teraz, kurwa, jaka armia. 790, zarąbiście. Gołąb. Drogi królu Davern, zachodnie lasy w pobliżu wsi Branka nie są zaangażowane w twoje problemy. Niezwykły przedmiot może doprowadzić cię do grzesznika. Pośpiesz się, z poważaniem.
Biwai.
Ten list nie ma pieczęci. Co o tym sądzisz?
Wabayawo.
Ktokolwiek wysłał ten list, musiał bardzo się postarać, aby zapłacić pisarzowi za napisanie go.
Wadarabiwa.
To musi być ważne. Lepiej wyślijmy generała do tych lasów, żeby zobaczyć, o co chodzi.
Iwa.
Zaznaczyłem dla ciebie tę lokalizację na mapie. Wieśniak. Wasza wysokość, chciałem poinformować cię o moich brakujących ziemniakach. Ktoś musiał je ukraść i chyba wiem, kto to był. Ale mówią tylko jedna prośba na wizytę. I wygląda na to, że mam teraz o wiele większy problem. Przychodzę z bardzo daleka i kiedy przybyłem, bardzo się zmęczyłem. Ja chciałem trochę odpocząć i usiadłem na jednym z krzeseł w korytarzach. Wiedziałem, że nie powinienem, ale bogowie zdążyli mnie już ukarać. Wygląda na to, że usiadłem na woreczku z igłami. Poduszka zapiszczała i podskoczyłem. Kiedy wstałem, moje 4 litery były pokryte kolcami. I to nie wszystko. Czuję się bardzo chory, nawet słaby. Obawiam się, że to potworne krzesło mnie otruło. Co mogę zrobić?
Kwa.
Nakłuwacz. Nakłuwacz? A nie, to brzmi bardzo poważnie.
Kuiwaya.
Nie jestem pewien, co możemy z tym zrobić. O! Jaka muzyczka. Myślę, że mogę mieć coś, co pomoże. Nazywam się Elena, Wyższa Wysokość. Znam się na warzeniu mikstur, mogę pomóc z magicznymi anomaliami, chorobami, nawet leczę.
Oya.
Wiedźma. Tak, niektórzy mogą mnie tak nazywać, chociaż wolę postrzegać siebie jako dobrze oczytaną kobietę. Do usług.
Ubahe.
Zdecydowanie moglibyśmy skorzystać z kogoś takiego, aby pomóc naszym potrzebującym ludziom, Wasza Wysokość.
O.
Byłby to świetny dodatek do naszych agentów. Gdzie jest haczyk?
Oi.
A co będziesz z tego mieć? Ach, oczywiście. Zawsze jest coś, co ludzie chcą w zamian, prawda? Jestem prostą kobietą, potrzebuję tylko dachu nad głową i czegoś do jedzenia. W zamian jestem gotowa pomóc twojemu królestwu w sprawach dotyczących problemów nadprzyrodzonych. Po prostu chcę pomagać ludziom.
Dubai wa.
Dziękuję ci. W takim razie witamy w naszym zamku. To mój zaszczyt, Wasza Wysokość. Będę również w stanie pomóc podczas bitwy, jeśli będziesz mnie potrzebować.
Oi tukoi.
Cedani. Nie będzie szczęśliwa z powodu nakłuwacza. Lepiej jej powiem.
Zobaczę, czy masz jakieś przydatne książki w Izbie Rady, Wasza Wysokość.
I obai.
Ona już tak od razu wie. Wiedźma zatrudniona. Będziesz mógł zobaczyć wydatki na wiedźmę w tygodniowym podsumowaniu.
Ubao.
Możemy jej płacić, kiedy jej potrzebujemy.
Dabawa.
Wspaniale. No więc wieśniak, Wasza Wysokość. Pędle nasza wioska została najechana.
Baba
Byli to mężczyźni ubrani na czerwono i czarno, z głową bestii przebitą włócznią na ich sztandarach.
I wo
To na pewno armia Radowi. Wasza Wysokość. Oznacza to, że zbliżają się do nas. A może po prostu nas drażnią. Drażnią? Zabijanie, okaleczanie, niewolenie ludzi to tylko drażnienie się?
Pata
Wasza Wysokość. To nie wyglądało jak cały batalion. To musiały być tylko mały oddział. Wyślij nam swoich ludzi. Możemy ich zwalczyć.
Obayawa.
Jesteśmy wyraźnie emocjonalni, ale musimy tutaj spojrzeć na większy obraz.
Awai.
Jeśli ich zwalczymy, z pewnością się zdenerwują i zawalczą z większą siłą.
Obai.
Nie chcemy rozpoczynać bitwy zbyt wcześnie.
Ameno mobeto.
A tolerowanie ich ataków może zachęcić ich do dalszych działań. Wasza Wysokość, musisz coś z tym zrobić.
Gimme.
Nie możemy po prostu pozwolić im deptać po naszych ziemiach. Potrzebny jest generał. Mogę pomóc twojej wiosce w zaopatrzeniu. No nie mamy generała aktualnie, bo ona się chyba nie liczy jako generał. Więc mogę ci dać zaopatrzenie.
Tabawa.
Jeśli wyślę zapasy w waszą stronę, przynajmniej reszta z was, którzy przeżyła, może się wyprowadzić z wioski. Przeprowadźcie się do zamku.
Kabawoi.
To trudne czasy, nie możecie się wychylać. Nie wychodźcie na zewnątrz po zmrokach i niech ktoś cały czas patroluje okolice.
Obakubai. Da.
Czyli to wszystko? Mamy po prostu pozwolić im robić to, co chcą i uciec od nich?
Abadamado.
To bez sensu.
Akraidu.
Uwierz mi, to najlepsze wyjście. W porządku, wasza wysokość, przeprowadzimy się jak najbliżej zamku.
Baba Buno.
Najemnik.
Hey bao.
Wasza wysokość, wysłyszeliśmy o nadchodzącej bitwie.
Riba doi.
To idealny czas na zdobycie złota i okazja dla ciebie, aby zyskać pomoc.
Uta wu.
Jesteśmy najemnikami. 22 wykwalifikowanych mężczyzn do dyspozycji, tylko za 16 złota.
Dabu.
Co powiesz? 16 złota za 22 typów? To musieliby być jacyś, nie wiem, bossowie. No nie, za dużo.
Obawa.
Nie jestem zainteresowany twoją ofertą.
Uba.
Dobrze, wrócimy za 2 tygodnie.
Duipa.
Może to do tego czasu zmienisz zdanie lub nazbierasz złoto.
No.
Oya.
Przeczytałem już ten list. Dobrze. Możemy zaprosić kolejną jakąś osobę. Ja bym zaprosił na przykład... A, Ettona może zaprośmy. Dobrze. Mapa. Ukryta chatka. Mogę wysłać wiedźmę. Okej. Milina. Zastanawiam się, czy to jest jakaś różnica pomiędzy nimi. Brak dostępnych agentów. A wiedźma? Witch wysłano. No to jest wiedźma, nie witch, no ale dobra. Dobra. To możemy iść dalej. O, Izba Rady Królewskiej. Cedani.
Kufu.
Przynoszę wieści o twoim leżu.
Oh.
Cedanie, twój jeż zmarł. Nakłuwacz? O nie, to wszystko moja wina. Nie powinnam było wysyłać go na misję. Wiedziałem, że nie był gotowy. Powiedz mi, czy przynajmniej ukończył swoją misję, jego ostatnie zadanie? Misja?
Kaiwada.
Ene.
Tak, tajna misja. Miał zbadać okolice, uzyskać informacje i wrócić do mnie. W ten sposób, gdyby mi pomógł, byłabym mu winna obietnicę, jak w opowiadaniu. Nie możesz wysyłać jeże na misję.
Boya.
To właśnie dlatego są dobre. Nikt nie podejrzewa jeża. Jak inaczej miałby im pomóc?
Koi.
Nie wysyłaj więcej jeży na misję.
Oya.
Ostatnio dźgnął wieśniaka i przyszedł do mnie ze skarbem, ale byłam tak blisko przekształcenia go w księcia. Teraz Lorsulie nigdy nie wróci. Cóż, chyba masz rację, wybacz mi wasza wysokość. Nic nie jest tak eleganckie jak nieustraszone jak kot, jak Dusty. Następnym razem znajdę agresywniejszego agenta. Wyszkolę go i będzie na rozkaz. Wysiłki nakłuwacza nie poszły na marne. Och, Cedani. Moja mała żabko. No tak. Czy możemy coś zrobić? Może pójdźmy na mury zamku. Tutaj dawno nie byliśmy.
Uba.
Okej. To drabina.
Daboy. Dabawada.
Drzwi. Pójdźmy na górę i zobaczmy. No nie, myślałem, że tutaj może będzie coś przydatnego. Nie wiem.
Ale chyba nie ma. Dobra. No to... Wiadomość od Pietro, duży ząb. Nic chyba nie możemy już zrobić. Wysłaliśmy tam tego ptaszeła. Więc kolejny tydzień. Wiedźma minus 11. Jezu Chryste. O mój Boże. Przygotuj wiedźma. Wiedźma będzie dostępna podczas bitwy. Aż 23 utrzymania armii. No sporo. Nowe stragany, 2 podatki. Okej. Lady Lena. Masza. 1 złota. Czy my... Tutaj jest 23 aż złota tracimy aktualnie. A mamy 12, 14, 15, 20. Czyli tracimy. No niedobrze, niedobrze. A tutaj jest... Tutaj nie tracimy, tutaj zyskujemy. Dobra. No to chyba idziemy dalej. Nie wiem, czy coś... Pole treningowe. No nie wiem, za 35 zł 10 armii tygodniowo. Teoretycznie to dużo, ale... Karnawał. Może przygotujmy wiedźmę. Chociaż 20 dużo. Dobra, poczekajmy jeszcze. Jeszcze 12 tygodni. Jeszcze trochę czasu jest. Generał.
Badawi.
Wasza wysokość, pomogłem właścicielowi tawerny pozbyć się Alfonsów.
Ojej.
Nie wiem, co tam się gotowało, ale kiedy przyjechaliśmy, był niezły bałagan.
Kuwahia.
Cieszę się, że udało ci się to rozwiązać. Alena. Wasza wysokość, miejscowy piekarz miał problem z dostawą mąki.
Stabalala. Anstufe.
Rozejrzałem się i okazało się, że po drodze konie z wózkiem utknęły w błocie.
Kashnila.
Pomogliśmy im, a piekarz dał nam kosz świeżych, chrupiących bułek. Okej, 9 zapasów, spoko.
Zui.
W czym mogę służyć? Wiem, dlaczego potrzebujesz przypraw. Jak twój biznes? Mam ten zwierzęcy ząb. Najpierw się zapytam.
Abadeya.
Znalazłem to w mojej piwnicy na wino. Czy możesz mi coś o tym powiedzieć?
Zu.
Co robi zwierzęcy ząb w piwnicy z winami?
Ubatebo.
Wygląda na to, że ktoś go zgubił. Próbuję znaleźć właściciela.
Zuiteu.
Nie wiem, Eryk. Prawdopodobnie ktoś, kto jest zainteresowany zwierzętami lub stworzeniami, że tak powiem. Wiem, dlaczego potrzebujesz przypraw.
Oi Cabo. Zadai.
Wasza wysokość, mogę wyjaśnić.
Udahi.
Wróżący pyłek nie jest niebezpieczny. O ile wiem, ma on zastosowanie bardziej medyczne niż jakiekolwiek inne.
Zadu.
To tylko prosty sposób na zarobienie złota.
Zui.
Nie ma znaczenia, czy sprzedajesz pyłek, czy nie. I tak trafi do ludzi.
Zadu hui.
Możesz próbować powstrzymać moją działalność, ale od razu ci powiem.
Zoom.
Nie możesz.
Udai.
Jeśli ja nie będę tego sprzedawać, ktoś inny to zrobi.
Udai.
Wiedziałem, że ci się to nie spodoba, dlatego ci nie powiedziałem.
Wanda bayo.
Nie obchodzi mnie, co robisz, o ile nie robisz tego w Davern.
Waraha.
Jasne, będę trzymać się z daleka od Davern. No dobra.
Tamompino.
Kupiec. Wasza wysokość, generał pomógł wyrzucić Alfonsów z mojej tawerny.
Obaba.
Muszę powiedzieć, że był bardzo przydatny.
Baba Dutabo.
Mężczyźni i ich panie przeprowadzili się do innego baru w wiosce.
Mata Tudaho.
Straciłem większość klientów, więc minie trochę czasu, zanim znów zacznę zarabiać.
Koi. Kuiwoya.
Wspaniale, życzę powodzenia.
Dabo.
I proszę nie pozwól, by to się powtórzyło.
Kibi.
Oczywiście.
Ijaka.
Wasza wysokość, my nie wiemy, jak to się stało.
Wude ena. Isukana.
To stworzenie, ta wiedźma z lasu.
Mahana sona.
Uciekła, wasza wysokość.
Ala.
Ktoś otworzył jej drzwi.
Ono so una akana.
Idiota. Jakiś głupiec był na tyle odważny, by szukać wiecznej mądrości.
Un foto ola.
Wszyscy wiedzieliśmy, że wieczna mądrość to tylko mistyfikacja. Wiedzieliśmy, że ona jest tylko starą wiedźmą, ale jakiś młody chłopak zakochał się w niej, czy tam w opowieści i teraz babuszka uciekła z lasu.
Fana uta. Fona. Uda
Babuszka?
Hey.
Bishakana.
Wasza wysokość, nie znasz babuszki.
Un kompa.
Ona jest, cóż, wiedźmą, starą wiedźmą, starszą niż ktokolwiek wie.
Inastapush. Ala.
Od zawsze była.
Isona kano.
Jest niska i skrzywiona. Kościste nogi ledwie podtrzymują warstwy starej, pomarszczonej skóry.
Kana istina.
Ma długi, haczykowaty nos. Jej włosy w nosie są tak długie, że zwisają jej do piersi. <laughs> O wow.
Balahuna.
Ma na sobie płaszcz z wężowej skóry i szalik wokół głowy, z drobnymi kośćmi przyczepionymi ostrożnie do każdego pasma.
Take wofa.
Gdy idzie, kości stukają o siebie. Klik, klok, klik, klok.
Usafana.
Mieszka w lesie, lecz nikt nie widział jej od wielu lat.
Kolata.
Legenda głosi, że wabiła dzieci do lasu, żeby je zjeść.
Kana istina.
Ale niektóre legendy mówią także, że da wieczną mądrość temu, kto jest na tyle odważny, by spojrzeć jej w oczy.
Ib.
Co mogę zrobić?
Alasta inastapush.
Nie jestem pewna. W wiosce zapisała te słowa na naszych drzwiach.
Bishakana.
Odwróć się plecami do lasu, przodem do mnie.
Wude ena.
Zostawiła również stare kurze łapki na naszych progach.
Take wofa.
Obawiamy się, że przyjdzie po nasze dzieci.
Fana uta.
Każdej nocy ktoś słyszy klikanie.
Ono sola.
Może przygotowuje jakieś zaklęcie. Złota jej nie dam. Mogę wysłać generała.
Daboya.
Mój generał może spędzić kilka nocy popilnując twojej wioski.
O.
Może ją znajdzie.
Una fun. Una akana.
Bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że twój generał jest wystarczająco odważny, by stawić jej czoła.
No i fajnie. Wasza wysokość, coraz więcej ludzi gromadzi się, by modlić się. Już nie mieścimy wszystkich w stodole. Chcieliśmy zbudować nową świątynię, ale potrzebujemy pomocy w zaproszeniu świętych duchów do tego miejsca. Będziemy w rękach bogów. Pola będą bardziej żyzne, potwory będą trzymać się z dala, a złe duchy ominą naszą wioskę.
P P
Jeśli możesz, pomóż nam razem z dworską wiedźmą i odrobiną złota, aby zapłacić za materiały. Ludzie będą na zawsze wdzięczni. Myślę wiedźm, oto trochę złota. Dam ci wszystko, czego potrzebujesz. Mogę wysłać wiedźmę.
Elbow
Będzie mogła pomóc przynieść pozytywne duchy do twojej świątyni.
Boy
Bogowie będą z tobą. Dziękuję. Niech bogowie patrzą na ciebie uprzejmie. No i w sumie spoko. Dobra. No, z tymi rozmawialiśmy. Moglibyśmy wysłać teraz na przykład do... Ja bym wysłał na przykład do Jowan. Elo Jowan. Zobaczmy jeszcze tylko, czy mamy coś do zrobienia w naszym zamku. Nie wygląda.
O
Więc to chyba byłoby na tyle w tym tygodniu.
Y.
Co możemy zrobić? Przygotować wiedźmę? O. Nie wiem. Karnawał. Premia do zadowolenia. 5. Jednorazowo. Możemy przygotować wiedźmę. Możemy przygotować wiedźmę. Przygotujmy wiedźmę. Już 11 zboża z podatków. No ładnie, ładnie. No więc to chyba tyle. Z tego, co tutaj widzę, 11 tygodni do nadejścia Rodowi. O Jezu Chryste. Dobrze, więc to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam wszystkim bardzo za oglądanie. Zapraszam was do oglądania innych odcinków, również kolejnych. No i dziękuję was za oglądanie tego. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć i siema!